Dereck Chisora znany jest z tego w Polsce, że znokautował między innymi Artura Szpilkę. Grał również z nim na planie filmowym, no ale też dokonał w boksie wielu innych rzeczy, za których go cenimy i wspólnie dzisiaj będziemy się z nim żegnać tym pojedynkiem jutrzejszym z Otto Wallinem. Także posłuchajcie. Wspominałem o tym zwycięstwie nad Arturem Szpilką przez nokaut, bardzo widowiskowym. Zresztą sam Derek powiedział, że on nie chciał Artura mocno uderzyć, no ale widzieliśmy, jakie były jego prawdziwe intencje. <laughs> Mało nie urwał Arturowi głowy. Dobrze, że tam Artur po tym ciosie się osunął, bo ten drugi mógłby naprawdę zrobić mu krzywdę. No i ten pojedynek znamy doskonale, natomiast znamy go też z wielu innych wojen, batalii, głównie przegranych, ale co dziwo z każdą kolejną porażką grono jego kibiców raczej rosło, a nie malało. Z tych ważniejszych walk Darek Chisora, czy Dereck Chisora przegrywał aż dwanaście z piętnastu pojedynków, czyli generalnie wygrał trzy bodajże z Carlosem Takamem, e, e, naliczyłem z Pulewem tą niesłuszną e, wygraną, bo moim zdaniem ten niedawny pojedynek z Pulewem przegrał. E, I kto jeszcze w, z Derekiem Chisorą e, przegrał? E, Joyce w tym ostatnim pojedynku. No, past prime Joyce, ale jednak cały czas uznane nazwisko. No i to by było na tyle. Resztę walk przegrywał. Generalnie nie ma o czym mówić. Ja o takich walkach wieczorów z reguły wam nie mówię, bo nie mam na to czasu. Zajmuję się tylko i wyłącznie najważniejszymi wydarzeniami. Ale Dereck Chisora przegrywał wielokrotnie w sposób fascynujący. Po wielkich wojnach, po wielkich bataliach, po kontrowersyjnych werdyktach, na przykład tym kontrowersyjnym, który rozpoczął jego wielką karierę, czyli dwa tysiące jedenasty rok i walka z Robertem Heleniusem. Moim zdaniem wygrana i zdaniem chyba wszystkich, którzy ten pojedynek o-, oglądali, doskonale go pamiętam, bo to były jeszcze te czasy, kiedy sam boksowałem i bardzo się tym boksem interesowałem. Nie to, żeby teraz nie, natomiast teraz traktuję to w dużej mierze w charakterze pracy, a wtedy była to moja pasja prawdziwa, taka e, I ten Dereck Chisora, który jeszcze do niedawna był e, zwykłym kierowcą, ochroniarzem, zresztą polskiego biznesmena, którego e, dobrze znam, pozdrawiam Cię, Jureczku, no to Dereck Chisora, nie wiem, bodajże w jedenastej, nie pamiętam nawet, która to była walka, ale na samym początku swojej kariery mierzył się z Robertem Heleniusem. Pokazał się z tak dobrej strony, że Witalij Kliczko wziął go na swojego oponenta. I co? I Dereck Chisora mu się postawił. Wydawał się, że Kliczko bierze zawodnika, który mało umie, bo rzeczywiście Chisora nie umiał wtedy aż tyle, co w późniejszych latach, bo uczył się tego boksu systematycznie, tak jak powiedziałem, zaczął stosunkowo późno, wygrywał swoje pojedynki raczej twardością, siłą ciosu, agresją, odwagą, bezkompromisowością, mentalem, no i oczywiście odpornością. Ale wydawał się dla Kliczki zawodnikiem idealnym. Weźmiemy takiego dużego, czarnoskórego, niebezpiecznego pana, który wypadł na tle Heleniusa bardzo, bardzo dobrze i go znokautujemy. Tak wydawało się, że Kliczko rozumował. I co? No i trochę się na tym przejechał. Oczywiście wygrał ten pojedynek, natomiast sporo zdrowia mu zabrał Dereck Chisora. Ja nie pamiętam, chyba on nawet po tym pojedynku zakończył swoją bokserską karierę, zdając sobie sprawę już ze swoich ograniczeń, a jednocześnie z tego, że może z takim młodym, mało doświadczonym byczkiem przegrać. Później był David Haye i to chyba był najbardziej jasny pojedynek, bo Chisora z tym Hayem zaczął się bić, a że David był wtedy w prime, zdecydowanie szybszy, a jednocześnie miał taką bombę, którą mógł skosić tak naprawdę każdego na ringach zawodowych, no to posadził Chisorę na deskach. Ale drugiej takiej walki w wykonaniu Dereka Chisory, może potem po tej pamiętnej walce, poza tą pamiętną walką z Tysonem Fury rewanżową, hmm, chyba, chyba nie było. No i co? Mamy Dereka Chisorę, który, tak jak powiedziałem, przegrał trzynaście z piętnastu, z piętnastu ważnych pojedynków, ale kogo on ma na swojej liście? Już wymieniłem Heleniusa, Kliczkę, Heja. Później był Tyson Fury, jeszcze nie tak sławny, nie tak doświadczony. Kubrat Pulew, wtedy jeszcze u siebie, u Sauerlanda w Niemczech boksował Pulew i szedł na tytuł mistrza świata. Dillian Whyte, te słynne wojty, wojny obie z Whyte'em, jedną przegraną niejednogłośną decyzją.
Agit Kabayel, ten sam, który jest w tej chwili w ścisłej czołówce kategorii yy, ciężkiej, bodajże czwarty w BoxRecu. Carlos Takam, jeden z najmocniej bijących, z tym akurat Dereck Chisora wygrał ponownie rewanż z Dillianem Whyte'em. Oleksandr Usyk, zunifikowany mistrz kategorii ciężkiej. No teraz jeden pas ma Dubois, ale był zunifikowany, zunifikowany mistrz kategorii junior ciężkiej. Oczywiście to była druga walka po Witherspoonie Usyka, natomiast Chisora po covidzie napsuł mu sporo krwi, żeby miał trochę więcej zdrowia, to kto by wie, jak to się skończyło. Na pewno to była jedna z trudniejszych walk dla Usyka, chociaż Usyk postrzega to inaczej. Dwa razy z Parkerem i to raz z Parkerem niejednogłośnie bodajże. Joseph Parker też sama czołówka, zresztą te zwycięstwa świadczą same za siebie. Kubrat Pulew ponownie, tu powiedziałem o tej kontrowersyjnej, kontrowersyjnej wygranej. Dano Chisorze za te wszystkie kradzieże, które dokonały się na jego nazwisku podczas całej jego kariery, kiedy jeszcze to był stroną B i nie sprzedawał tylu biletów. Kubrat Pulew, Tyson Fury i tutaj oczywiście Tyson dał zarobić Derekowi, natomiast była to walka kolegów do jednej bramki, do jednej szczęki tak naprawdę i łatwo sobie zastopował Dereka Chisorę Tyson Fury, nie dając mu boksować zupełnie i powodując, że na jego tle wyglądał Chisora jak zwykły boom, ale tylko na tle Tysona Fury'ego, bo później z Joyce'em wygrał ostatni pojedynek i teraz wziął się, wydaje się, no nie do końca pasującego mu stylowo Otto Walina. Chisora, a raczej organizatorzy, którzy chcą go godnie pożegnać, robią wszystko, żeby miał jak największe szanse, bo Derek wydaje się, że waży bardzo dużo. Ja nie pamiętam, kiedy ważył tak dużo z Joyce'em, kiedy nie do, jakoś pokazywał nadmiernej szybkości w tym pojedynku. Ważył sto szesnaście kilo, a teraz waży jeszcze kilogram więcej. No to jest sporo, jeśli chodzi o Dereka Chisorę, prawie sto osiemnaście, sto siedemnaście i osiem dziesiątych kilograma, więc ten mały ring powinien mu pomóc, chociaż zobaczymy, ile będzie miał zdrowia, czyli tej kondycji czterdziestojednoletni Del Boy. Walin waży dokładnie tyle samo, co w ostatnim pojedynku.
który wygrał bardzo szybko i chyba tyle samo, co ważył z Joshua, około sto osiem kilogramów. To pokazuje, jak przygotowany jest Otto Wallin na ten pojedynek. Nic sobie z tego mniejszego ringu nie robi. On traktuje to jako szansę i możliwość kolejnego zarobku. Przypominamy, że Szwed przegrywał tylko i wyłącznie z najlepszymi, czyli Anthony Joshua przegrał przed czasem. To był jego sparring partner, więc Joshua wiedział, jak sobie z Wallinem poradzić. No i z Tysonem Fury. Po tej walce bardzo, bardzo równej, w której moim zdaniem to Tyson Fury zlekceważył Otto Wallina i po prostu w swoim zwyczajem nie przygotowywał się do tej walki. Ale porównajmy w ogóle C V Wallina. To jest piętnaście walk z topem Dereka Chisory. Mówiłem, że niektórzy dalej dzierżą te najlepsze miejsca. Usyk numer jeden. Ma, ma chyba z pierwszej piątki to trzech w swoim C V dereck Chisora, a z pierwszej dziesiątki to, to pewnie więcej. I tutaj mówię o Usyku, Kabayelu, Parkerze między innymi. No, nie wspominając o Furym, który już skończył karierę. Ma też dawnych mistrzów, którzy byli wtedy w prime, Kliczko, yy, znaczy na topie, może nie w prime, bo Kliczko nie był, ale David Haye na pewno. Yy, także tutaj Chisora ma nieporównywalny większy background, mimo że bardzo późno ten boks zaczynał, no ale też jest starszy o osiem lat od, od Wallina, chyba osiem, bo trzydzieści cztery Wallin w sile wieku, kategoria ciężka, bez dwóch zdań. No zobaczymy, jakie ślady na nim zrobiły te pojedynki, ten przegrany z Anthony Joshua, ale nie spodziewajmy się, że jakoś mocno go tam Joshua naruszył, bo Wallin, pamiętajmy, że po tych pierwszych mocnych ciosach poddał się w tym pojedynku, a raczej poddał go narożnik i nie stracił tam zbyt wiele zdrowia, bo jeśli wyszedłby do kolejnego starcia, to myślę, że już tutaj problem byłby zdecydowanie większy, więc no, dla Del Boya to będzie wyzwanie, tak jak powiedziałem, stylowo wydaje się koszmar. Wallin bardzo dobrze wypadł na tle wyższego i bardziej ruchliwego Chisory Gasijewa. Gasijew, który właśnie bazuje na ciosach sierpowych jak, jak Chisora, Nie mógł się do Wallina dobrać. To była dosyć łatwa przeprawa Otto Wallina, zaskakująca, bo w Rosji. No i tutaj można by się spodziewać tego samego. Natomiast po pierwsze Chisora. No ten Chisora w miarę dobrze przygotowany, potrafi się wstrzelić w ciosy rywala. Po drugie jest zdecydowanie silniejszy i zdecydowanie bardziej agresywny od Gasijewa. Gasijew to po prostu dobry pięściarz, e, głównie kategorii cruiser, gdzie tam swoim ciosem siał postrach. Natomiast w kategorii ciężkiej już ten cios aż tyle nie ważył. No i Otto Wallin sobie z tym łatwo poradził. Zresztą on umie walczyć z pięściarzami, którzy lubią bić ciosy sierpowe, więc teoretycznie Dereck Chisora powinien mu pasować. Stąd tym bardziej dziwi ten wybór, no ale mamy co mamy. W ogóle Chisora po tych trzynastu porażkach, trzydzieści pięć wygranych, dwadzieścia trzy przez K O, jest dwudziesty w tej chwili na BoxRecu. Mimo takiego rekordu. Walczy w walce wieczoru. Podejrzewam, że wszystkie miejsca będą wyprzedzane, mimo że Wallin tak naprawdę nie jest na wyspach jakimś nie wiadomo jakim nazwiskiem. Oczywiście jest rozpoznawalny, walczył z Antonym Joshua i Tysonem Fury, ale przecież te pojedynki przegrywał. Ale to Chisora jest tym, który sprzedaje bilety. Zresztą on, mimo tych porażek na BoxRecu, zauważmy, który jest, jest dwudziesty. W jakim towarzystwie? Przed nim jest chyba Filip Hrgović, do niedawna jeden z bardziej gorących prospektów. No i Andy Ruiz, były mistrz świata, który Joshua nokautował. To mówi tylko i wyłącznie samo za siebie. Portal statystyczny BoxRec, który nie ulega żadnym układom, liczy to wszystko matematycznie, może nie zawsze słusznie, ale chyba jest przez to najbardziej obiektywny. Tak jak powiedziałem, ring mniejszy, Wallin młodszy, Wallin szybszy. Wallinowi będzie odpowiadał styl Chisory, który się sierpowych nie boi. Nie boi się też, wydaje się, agresorów, bo nie bał się też Breazeale'a. Z nim wygrał. To są cztery nazwiska, które w C V Wallina warto wspomnieć. Co można powiedzieć na ten temat? Wallin wydaje się być zdecydowanym faworytem. Ja kursów bukmacherów jeszcze nie sprawdzałem. Jutro sobie coś obstawię w tym temacie i być może będę obstawiał sercem, bo sentymentalnie jestem za Derekiem Chisorą. On jest jakiś, on jest kolorowy, on jest emocjonalny.
No może nie jest najlepiej wychowany. Ja poznałem go tak przez chwilę we Wrocławiu i, i dobrego wrażenia na mnie nie zrobił. Natomiast nie o to tu chodzi. Generalnie jego boks przypadał mi bardziej do gustu niż ten boks Otto Wallina, więc zastanowię się, czy, czy nie postawić na, na, na niego. Wallin dziesięć centymetrów jest wyższy, ale Chisora ma dziesięć procent więcej nokautów, a biorąc pod uwagę jego pojedynki, no to jest dużo. Tak jak powiedziałem, siedem lat starszy jest Dereck Chisora, to na pewno nie będzie działało na jego korzyść, a dyspozycja dnia w tym wieku jest bardzo, bardzo istotna. Przedstawiłem Wam mniej więcej, jak to wygląda. Jeśli ja rozumem bym stawiał, to bym postawił tutaj na Otto Wallina. On, nie pamiętam, kiedy ostatni raz wygrał przed czasem. Ten ostatni pojedynek w pierwszej rundzie, ale z facetem, który generalnie tylko przed czasem przegrywa. Z pięciu walk przegrał pięć przed czasem, z tego trzy w pierwszej rundzie, więc tutaj nie brałbym go pod uwagę, a wcześniej od Tysona Fury, czyli to już było hen, hen, hen czasu temu, nie wygrał nic przed czasem, więc tutaj jeśli rozum miałby stawiać, to stawia na to, że wygra Wallin na punkt. A jeśli serce, to że Chisora zamęczy Wallina i Wallin się podda. Takie dwie opcje tym razem e, Wam przedstawiam. To by było na tyle. Zapraszam do lajków, subskrypcji. Dziękuję e, za postawienie mi kawy. Do usłyszenia.